Dzień dobry, ja dostałam pismo y, z kościoła i długo się zabierałam, żeby to nagrać, ale w końcu przyszedł ten czas. No bo fajnie, że... Czy to jest smutne, ale oni tam... Nie jest jak w sądzie takie biurokratyczne pismo, chociaż tak wygląda. Są jakieś kody kreskowe, jakieś takie czcionki sądownicze, ale no, sąd by mi tak nie napisał. Martwię się o panią. Jezus. Ten akapit zwłaszcza jest taki... Jeszcze nie tak dawno należała pani do grona naszych przyjaciół. To mówią jakby już... jakby już nie. I wspierała pani nasze akcje. Najbardziej obawiam się, że mogło się stać coś złego. Proszę, aby koniecznie dała mi pani znać, czy wszystko u pani w porządku. No i jeszcze tu kolejny akapit. Trudno byłoby mi się też pogodzić z myślą, że nasza działalność w obronie najwyższych wartości chrześcijańskich przestała panią interesować. Proszę, aby odpowiedziała pani na mój list i nie, nie pozostawiała mnie zaniepokojonego o panią. Bo ten ksiądz mi tak napisał. I mamy rok dwa tysiące dwudziesty. A to było nadane dwa tysiące osiemnasty. I oni tak cały czas, ja się nie przeczytałam tego wcześniej. Są aż cztery strony tego się rozpisali. I jeszcze zgubiłam swój obrazek ze świętym Krzysztofem. I